Dałam radę i proszę bardzo, jeszcze się nawet nie spóźniłam. Jestem już na miejscu, więc brawo dla mnie. Normalnie czasami jestem nie na czas później. Szykuję się właśnie do wyjścia i pomyślałam, że pomaluję się tutaj szybko z Wami. W ogóle zobaczcie, jakie dostałam urocze, znaczy urocze i w ogóle ładne tulipany. Tulipany to są chyba jedne z moich ulubionych w ogóle kwiatów, chociaż jest ich kilka. Piwonie też kocham, bardzo lubię te takie duże goździki, ale to było bardzo miłe, dostałam na treningu kwiatki, nie spodziewałam się, bardzo mi się zrobiło miło. No i a propos właśnie treningu, dałam radę i powiem Wam co więcej, nie tylko dałam radę, ale bardzo dobrze się czuję. Byłam na dwóch treningach, trenowałam 2 godziny, nawet troszeczkę ponad, bo jeden zaczęliśmy tam parę minut później, ale znowu dłużej. Więc no w tej chwili mam spalone podczas ruchu 777 kalorii według mojego zegarka, a mamy godzinę 10, więc całkiem niezły dzień. Podkład z Charlotte i ja go po prostu nakładam palcami. I nawet, co więcej, zastanawiam się, tylko muszę jeszcze tutaj ponegocjować trochę z jednym trenerem, może nawet z drugim chyba też, czy nie zamienić po prostu tych piątków na taką wczesną porę, bo bardzo dobrze mi się grało rano. Jakoś tak miałam więcej, wiecie co, energii, mimo że noc była dosyć trudna, bo obudziłam się o 3:30. Najpierw Leon się zaczął kręcić, o 4:00 już byliśmy na spacerze, bo coś mu tam w brzuszku się przelewało. Nie ma żadnych rewolucji, ale no coś musiała mu tam trochę zaszkodzić. Nie wiem do końca co, co mnie trochę niepokoi, że nie mam żadnego, wiecie, podejrzenia, bo on je teraz karmę suchą, którą je od jakiegoś czasu i wszystko było ok. Ale tak, zbieram się właśnie do pracy, szybko się pomaluję i jadę. Jeszcze miałam sobie zrobić sałatkę, ale nie wiem, czy nie kupię na szybko czegoś w Żabce, w sensie właśnie sałatki. Ja bardzo lubię te sałatki z Żabki. Wczoraj jadłam sałatkę z Lidla i też była bardzo w porządku. Takie sałatki, gdzie jest właśnie miks sałat. Osobno macie, ja miałam wczoraj grecką, więc miałam osobno fetę, oliwki, suszonego pomidora, były też pomidorki koktajlowe w oddzielnym takim małym opakowaniu. Była oliwa z oliwek, bardzo to było dobre i mi coś takiego w zupełności jakoś starcza, wiecie, jako posiłek. Ale nie o tym chciałam tutaj teraz do Was chwilę pogadać, bo taką mam trochę Myśl. Nie, ty tak chrapiesz? Czy mi się wydaje? Teraz mi się wydaje, że albo telefon wibruje, ale nie wibruje, bym dostawała powiadomienia też tu. Więc to chyba Leon sobie pochrapuje. Mam takie przemyślenie a propos w ogóle nagrywania na YouTube i trochę oczekiwań, które gdzieś tam są czasami, które mamy w kierunku do jakiegoś twórcy. Mi się często, nie wiem, czy można powiedzieć, że zarzuca, bo akurat dziewczyna, stąd ten temat mi w ogóle jakoś tak zaczęłam o tym myśleć, napisała bardzo konstruktywny komentarz, który absolutnie jakby nie czułam, że chciałam jej zrobić przykrość, ani nic takiego, ale kawa. A propos tego, że większość moich filmów to są kosmetyki i ciuchy i zakupy. I powiem Wam, że no jakby ja nagrywam na tutaj kanał to, co czuję w danym momencie. Jeśli nie mam ochoty na pogadanki, to na siłę ich nagrywać też nie będę, nie zamierzam. Nigdy ten kanał nie był źródłem mojego utrzymania, źródłem mojego jakby zarobku, więc nie mam też potrzeby. To, co na przykład mnie czasami wkurza na Instagramie, to to, że widzę, jak jest jakiś jeden trend i dziewczyny wszystkie robią, znaczy nie wszystkie, ale bardzo dużo dziewczyn robi to samo, to jak coś nawet jest ładnie zrobione, to jak ja widzę to setny raz, tylko po prostu z inną osobą, ale generalnie ciuchy są nawet te same, muzyka, no wszystko, to też mnie jakoś to już mi się przestaje trochę podobać. I z YouTube'em jest też tak, bo ja jestem sama widzem, ja też oglądam. Mam momenty, że oglądam więcej, mam momenty, że oglądam mniej. I to też tak samo jak intensywność mojego oglądania się zmienia, tak samo zmienia się to, co w danej chwili oglądam. Czasami mam ochotę na treści, nie wiem, oglądam na przykład filmy o luksusowych torebkach, na które mnie po pierwsze nie stać i prawdopodobnie nigdy w życiu nie osiągnę takiego etapu, żebym miała, nie wiem, połowę kolekcji jakiejś tam kobiety, która ma piękne torby i po prostu o nich opowiada, ale widać, że to jest jej pasja, lubi to robić, nikogo też tym nie krzywdzi. Ale no, są momenty, że to oglądam, są momenty, że właśnie nie oglądam, bo wiem, że nigdy w życiu nie będę raczej na tym etapie, żeby móc sobie pozwolić na coś takiego. Czasami oglądam więcej jakichś vlogów takich z wyjazdów, z jakichś pięknych, egzotycznych miejsc, do których jak na razie też się nie wybieram. Że ten content, którym ja jestem zainteresowana, on się zmienia w zależności od mojego nastroju, od tego, na co mam w danym momencie jakąś większą, powiedzmy, zajawkę. Czasami oglądam bardzo dużo vlogów takich domowych, a czasami po prostu mnie to nie interesuje i ciężko jest oczekiwać, żeby Ja to mówię jakby i z miejsca osoby, która nagrywa, i z miejsca osoby, która ogląda, z perspektywy osoby, która ogląda, że ciężko jest oczekiwać, że jeden twórca, w sensie jedna osoba, która kręci filmiki na YouTubie, będzie nam dostarczała zawsze to, co nas interesuje. Oczywiście może się tak zdarzy, że kogoś takiego traficie, czy trafimy, ale uważam, że to prawdopodobieństwo jest niewielkie. Czasami interesuje nas albo kogoś interesują kosmetyki i jak mówię o ciuchach, to jest hasło, że a dlaczego tylko o ciuchach? Jak są ciuchy, to dlaczego, czy tam nie wiem, jak coś innego jest, to też nie, bo to nieciekawe. Jakby ciężko, ja wiem, że jakby nie odbieram tego absolutnie jako atak ze strony osób, które to piszą, tylko chciałabym, żeby też pamiętały o tym, że no, nie ma osoby, która wszystkim będzie pasowała i która będzie zawsze tworzyła to, co my właśnie w danym momencie chcemy oglądać. Ja też mam dziewczyny, które oglądam namiętnie, potrafię, nie wiem, pochłonąć, oglądam też, wracam do starych filmów i oglądam praktycznie wszystko, co publikują, a później następuje taki moment, że te treści, które one właśnie publikują, jakoś przestają mnie interesować i przestaję je chwilowo oglądać. Czasami do nich wracam, czasami już po prostu jakby ten kanał idzie w jakąś, albo ja idę rozchodzą się nasze drogi i przestaję oglądać. I nie mam absolutnie pretensji do tego, że ta osoba nagrywa na przykład cały czas podobne filmy, pokazuje jakieś podobne rzeczy, w sensie, nie wiem, na przykład są to zawsze filmy z domu, opowiada o swoim dniu, który raczej to nie jest tak, że raz leci w kosmos, a raz, nie wiem, spotyka się z prezydentem Stanów Zjednoczonych, a jeszcze innego dnia, nie wiem, leci na safari i pokazuje zwierzęta. Tylko są to zwyczajne filmy domowe, byłam na zakupach, wróciłam z pracy, kupiłam kwiatki, nie wiem, gotuję obiad. I czasami mi się to bardzo podoba, a czasami potrzebuję czegoś innego i nie mam absolutnie do tej osoby pretensji, że dlaczego ona nagrywa cały czas to samo. Teraz w dzisiejszych czasach jest taka gigantyczna ilość treści w internecie, że jeśli coś mi się nie podoba u jednej osoby, to wiem, że jest tam milion różnych innych kont czy kanałów, na których znajdę coś, co mi bardziej odpowiada. I ja też tak mam jako widz, że czasami coś mi leży bardziej, czasami mniej, czasami gdzieś to się właśnie jakoś rozchodzi. Ja na pewno ze strony... Muszę umyć ręce, <laughs> czekajcie. Ja na pewno z perspektywy osoby, która też gdzieś co jakiś czas tutaj na kanał coś dodaje. Czasami oczywiście jest tego więcej, czasami mniej.
Tak to niestety wygląda. Chciałabym to zmienić, ale różnie, różnie mi to wychodzi. Mogę powiedzieć, jakby właśnie z mojej perspektywy, że czasami mam ochotę jakoś, mam jakąś taką większą wenę, żeby sobie tutaj pogadać i opowiedzieć coś bardziej o sobie, o swoim życiu, o tym, co się w nim dzieje, a czasami nie mam po prostu na to najmniejszej ochoty i mam jakąś granicę, która czasami jest trochę bardziej przesunięta do przodu, a czasami trochę bardziej jest cofnięta. Czasami mam ochotę więcej, bardziej się, nie wiem, zwierzyć z czegoś, a czasami i tak mam też w swoim życiu prywatnym, że tutaj też bronzer od Charlotte, że na przykład teraz mam taki dziwny, czy dziwny, nie dziwny, no to minie, taki moment, że nie jestem jakoś super rozmowna i że generalnie trochę raczej się schowałam w jakiejś takiej swojej skorupce. To też wynika, no niby nic się nie wydarzyło, wszystko jest okej. Miałam jakiś taki po prostu, wiecie, mam dni, że jestem uśmiechnięta i chętnie pogadam i w ogóle sama zagajam jakieś tam na przykład ludzi w pracy, a są takie momenty i teraz mam kilka takich ostatnio dni, że jestem tak jakby wycofana. Po prostu tak jest, nic się nie wydarzyło, na nikogo nie jestem zła, ani nic takiego, po prostu trochę potrzebowałam może pobyć sama ze swoimi myślami i w swojej głowie. Więc wydaje mi się, że to też czasami rzutuje później, no na przykład może rzutować paletka z AA od, znaczy współpraca z Magdą Pieczonką. Na przykład na to, że nie wiem, no mam czasami ochotę tutaj o czymś bardziej porozmawiać i poruszyć jakiś temat, a są dni, kiedy po prostu na to najnormalniej na świecie nie mam do tego weny i chęci. I uważam, że to jest spoko i jakby ja dalej bardzo szanuję i dziękuję za te komentarze, bo ja nie czuję się, tak jak powiedziałam, urażona, jeśli ktoś to potrafi napisać w kulturalny sposób i taki z sensem. Nie mam też jakby, no, będę dalej robić tak, jak czuję. Jeśli mam Wam do pokazania jakieś ubrania, które uważam, że są na przykład warte pokazania, tym bardziej, że w dzisiejszych czasach jest tego wszystkiego tyle, że czasami uważam, że warto jest pokazywać i pokazać, hej, patrzcie, kupiłam coś takiego, to jest super, jeśli szukacie podobnej rzeczy, to zobaczcie, bo może Wam się sprawdzi. Albo kupiłam to, wyprałam 3 razy, jest beznadziejne, raczej nie polecam. Jako taki trochę czasami, wiecie, no ja też oglądam i mam takie momenty, że kupuję coś z czyjegoś polecenia i jestem bardzo zadowolona, a prawdopodobnie sama bym na to na przykład nie trafiła, więc konkluzja z tego jest taka, tuż Eveline, że nie dogodzimy wszystkim i to czy w kontekście nagrywania na YouTube, czy w ogóle nagrywania, czy publikowania jakichkolwiek treści w internecie.
Czy w swoim życiu codziennym, prywatnym, to co jednemu się podoba, drugiemu wcale nie musi. To co jednej osobie smakuje, drugiej kompletnie nie musi smakować. Więc no, mam nadzieję, że tutaj wśród Was są osoby, którym te moje treści jakoś pasują. Jeśli nie pasują, to ja też absolutnie nie zmuszam do oglądania. Nie chcę i też nie jestem tego typu osobą, która będzie robiła coś, bo ktoś mi tak powiedział. Jak mi teraz ktoś powie skacz, albo ubieraj się cała na różowo, albo nie wiem, rób tam coś innego, zrób się na blond, bo tak wszyscy teraz są, powiedzmy blond i to jest w modzie i na topie. To nie znaczy, że ja to zrobię. Ja mogę to przyjąć, wysłuchać, zastanowić się, czy mi się to podoba, czy nie. Jeśli mi się podoba, to coś mogę przyjąć. Jeśli z czymś się zgodzę, to też mogę to zmodyfikować i jakby jak najbardziej staram się też jakoś myśleć nad tymi właśnie waszymi opiniami, które dla mnie są konstruktywne i są sensowne, na zasadzie po prostu nie obrażamy się wzajemnie. Ale, przepraszam, ale cały czas mi tutaj wyskakują powiadomienia, jak nie jakieś SMS-y, bo dzisiaj jest Dzień Kobiet, o jakimś kodzie rabatowym, to jakieś inne dziadostwa. Więc tak, no po prostu ja sobie będę dalej robiła tak, jak robiłam do tej pory i jeśli mam akurat taki czas, że chcę, więcej zamawiam ciuchów i będę Wam nagrywać więcej hauli zakupowych, to nie jest wynikiem tego, że nie wiem, wydaje mi się, że na tym się jakoś wybiję, tylko po prostu ja sama w swoim prywatnym życiu robię więcej zakupów. Jeśli jest tego mniej, to też nie będę niczego robić na siłę i w ten sposób staram się żyć i funkcjonować i też tak chcę ten kanał prowadzić. Po pierwsze, robić to jakby tak, jak czuję, bo wiem, że jeśli będę się zmuszać, to nic z tego dobrego po prostu nie wyjdzie. Więc dalej będą kosmetyki, o ile będę miała o czym gadać i co Wam pokazywać. Dalej będą ciuchy, o ile będę miała coś ciekawego do pokazania. Ale postaram się też wplatać w to wszystko więcej innych treści, chociaż przed tym vlogiem, który teraz nagrywam, pojawił się jeden albo dwa filmy wstecz, vlog, który jest cały o zakupach <laughs> i już czuję, jakie tam mogą być niektóre komentarze. Dobra, zmykam do pracy. Mamy dzisiaj przepiękny dzień i <laughs> w związku z tym pokażę Wam to, bo może mnie to jakoś zmotywuje do zrobienia z tym porządku. Trup, trup. Myślę, że to też już jest trup. Tam jeszcze jest jeden trup, ale generalnie Mam nadzieję, że już będzie tak tylko, bo jest po prostu przepiękne, błękitne niebo i to mnie trochę motywuje do tego, że wielkimi krokami zbliża się otwarcie sezonu. No i muszę coś zrobić z tarasem. Jak widzicie, dywan mi zakwitł, bo tak zostawiłam to wszystko na zimę. Muszę wyprać te pokrowce, ale one są w bardzo dobrym stanie, w sensie są brudne, no bo jednak przeleżakowały tutaj pół roku praktycznie, ale poza tym nic się z tym nie stało, więc muszę je wyprać i to jest fajne, to jest w ogóle IKEA, że one są do ściągnięcia, także to muszę ogarnąć. Muszę też ogarnąć ten stół, umyć go. Mam nadzieję, że... O, tutaj nic nie ma, a nie, jest jedna latarenka. No i tak, dywan będzie do wyrzucenia, coś czuję. On nie był generalnie jakimś świetnym zakupem. Uważam, że tu powinien być większy. Chciałabym taki, który będzie się aż chował pod meble. To jest do wyczyszczenia. Generalnie mam taki, powiem Wam trochę też plan. Chciałabym tu więcej roślin na pewno mieć w tym roku, ale mam taki plan, żeby może trochę z tymi meblami się przesunąć tutaj, w tę stronę, bliżej wejścia i tu w rogu postawić stół taki, wiecie, wyższy, może 4 krzesła, żeby tutaj się stworzył taki kącik, w którym, tak, te płyty też są do wyczyszczenia, podłoga, że jakąś chyba pies zwariował, zjadł właśnie kulki i teraz <laughs> się ociera, bo były chyba dobre, tak? Dobre było? Dobre? No to się cieszę. Tak, żeby tutaj, czyli teraz do wyczyszczenia jakąś ekipę będę musiała chyba zamówić, bo nie zamierzam tego szorować sama, a myślę, że po prostu mop to będzie trochę za mało. No, zobaczymy. Chyba też będę chciała kogoś do mycia okien zatrudnić, nie ukrywam. Akurat myć okien nie lubię. Zresztą czynności domowych, porządkowych nie mam problemu, natomiast mycie okien nie jest moją ulubioną czynnością. Albo poproszę mamę, żeby mi taką myjkę przywiozła z domu. Taką, wiecie, taką ręczną i nią się dużo łatwiej myję i ogarniam, to może to bym zrobiła wtedy sama. Ale tu myślę, żeby zrobić sobie kącik taki właśnie jedzeniowy, żeby móc sobie wygodnie jeść tutaj rano śniadanko. Boże, jak jest cudownie w słońcu. Mam długie spodnie i długi rękaw i no nie jest najcieplej, wiadomo, ale tak jak nawet na chwilę jest bardzo przyjemnie. Więc tak, misja ogarnianie balkonu, tarasu. To będzie plan na najbliższe, myślę, tygodnie, tak żeby już po świętach, mam nadzieję, że będzie już wtedy coraz cieplej, coraz ładniej, ruszyć z przytupem, z ogarnięciem tego wszystkiego.
Witam się z Wami w niedzielny wieczór. Ja właśnie zrobiłam sobie demakijaż, kremować buzię. Powiem Wam, że ta niedziela jest bardzo dla mnie dziwna, dlatego że zaczęła się mega aktywnie, a <laughs> później tak strasznie się jakby wypaliłam i wiecie, tyle energii musiałam na coś przeznaczyć, że jak wróciłam do domu, to poszłam spać. I leniuchowałam pół dnia. Natomiast pierwsza połowa była bardzo aktywna, dlatego że ja już to wspominałam tutaj na filmach parę razy, zaczęłam grać pod koniec grudnia w tenisa. I robię to oczywiście totalnie dla zajawki, zabawy, dla ruchu, wiecie, nie mam żadnych takich historii, że chcę być teraz najlepsza i łudzę się, że mogę jeszcze wejść na jakiś poziom, już jakby zaczęłam, wiecie, no jakby robię to rekreacyjnie, o może tak. I może to, co powinnam powiedzieć, to jest to, że ja nie jestem osobą, która lubi rywalizację. Nie jestem do tego stworzona, nie sprawia mi to przyjemności. Zauważyłam, że moja psychika chyba nie jest też do końca do tego przyzwyczajona i nauczona trochę, ponieważ, czekajcie, po kolei. Dzisiaj grałam 3 godziny w tenisa. Najpierw byłam na treningu z drugą dziewczyną, kobietą, a później byłam na sparingu, gdzie było łącznie 6 osób, czyli grałam jakby 5 meczy. Dobrze mówię? To z każdą osobą, ja byłam szósta. Z każdą osobą zagrałam mecz. No przegrałam z każdym. Z każdą osobą przegrałam. Udało mi się wygrać może 2 gemy, ale generalnie zostałam rozłożona totalnie na łopatki. Prawda jest też taka, że praktycznie wszyscy ci ludzie, którzy byli na tym sparingu, ja po pierwsze byłam pierwszy raz, oni już tam chodzą od jakiegoś czasu, grają też dłużej niż ja, no bo u mnie to jest kwestia właśnie powiedzmy niecałych 2 miesięcy. Niektóre osoby grają tam lata i to widać. To widać, ale nie jestem zła na siebie za to, że przegrałam, bo jakby nie jechałam z takim nastawieniem, że muszę być najlepsza i na pewno wszystkich rozłożę na łopatki, bo mam świadomość tego, że ci ludzie grają lepiej niż ja, ale jestem na siebie zła i jakoś to mnie tak psychicznie trochę, nie ukrywam, gdzieś uwiera teraz. Widzę, że te goździki tutaj niektóre są brzydkie, muszę je obrać, że tak powiem. Odpadają niektóre kwiatki. Jestem trochę zła na siebie, dlatego że mi psychika dzisiaj totalnie siadła. Ja już w pewnym momencie Jak zaczęłam tak przegrywać z jedną, drugą, trzecią osobą i jak widziałam też, jaka jest różnica w poziomach, to ja już po prostu jakby przestałam, grałam dalej, ale nie wiem, no coś mi głowa nie pozwoliła, po prostu jakby ja w swojej głowie przegrałam dużo wcześniej niż de facto przegrałam i to jest takie, że z jednej strony wiem, że to jest zabawa i wiem, że to przecież nie chodzi o, wiecie, nie gramy tam na śmierć i życie, natomiast zła jestem na siebie, że pozwoliłam sobie, że jakby jestem taka jakaś właśnie chyba słaba psychicznie w tej kwestii, że wyszłam już z mentalem osoby przegranej, chociaż jeszcze mecz się nawet nie zaczął. I to mnie, przepraszam cię, i to mnie chyba najbardziej w tej sytuacji zezłościło i też spowodowało, że poszło mi gorzej niż mogłoby pójść. Bo się spięłam, bo już bardzo, wiecie, liczyłam tylko, aż to się skończy. I trochę zaczęłam, jakby przeszłam w taki poziom, okej, skończmy to już, bo już wiem, że nie pójdzie mi lepiej. Więc nie jest to fajne, znaczy na pewno to, co jest dla mnie na plus, i w ogóle ja uwielbiam grać w tego tenisa, sprawia mi to wielką przyjemność, wkurza mnie mocno to, że mi coś nie wychodzi tak, jakbym chciała i to mnie bardzo denerwuje i frustruje. Natomiast ta frustracja, to co jest jakby dobre w tej sytuacji, powoduje, że nie mówię, okej, to ja już nigdy więcej nie przyjdę i już nie chcę grać, tylko sobie myślę, muszę teraz zrobić wszystko, żeby następnym razem było lepiej. Muszę na pewno pracować nad wieloma różnymi rzeczami, nad serwisem, nad jakby ruchliwością, bo ja czasami po prostu zastygam, jak nie wiadomo dlaczego widzę, że ta piłka leci, byłabym w stanie ją spokojnie odbić, ale zanim mój mózg jakby da sygnał do nóg, ruszcie się, to ja już po prostu nie odbijam tej piłki. Więc zmęczyłam się oczywiście też tak fizycznie. Według mojego zegarka spaliłam 1400 kalorii w te 3 godziny. Ale psychicznie chyba mi to najbardziej dzisiaj jakoś tak dowaliło, nie będę ukrywać. Właśnie to, że dlaczego ja robię z siebie od razu przegraną, to ja sobie sama to zrobiłam, nikt inny. Fajne jest na pewno to, że wiecie, wychodzę ze swojej strefy komfortu i dużo mi to jakby daje też takiej frajdy, mimo że no dzisiaj, tak jak mówię, jestem raczej wkurzona na siebie trochę, ale wiem, że w sobotę rano jestem na korcie i daję z siebie więcej niż do tej pory. Jestem na treningach motorycznych, na których też muszę dawać więcej z siebie. I tak już, wiecie, widzę jakiś tam progres, chociażby w obciążeniu którym trenuję, bo mój trener mi zwiększa i to, co wcześniej mi się wydawało abstrakcyjne, to teraz jakoś tam robię, podnoszę, ale wiem, że muszę, no to jest za mało, to jest to, co robię do tej pory, to jest za mało, albo po prostu może też czas jest za krótki na to, co bym chciała osiągnąć, także nie zwalniam tempa, będę chodzić teraz 3 razy w tygodniu na kort, 2 razy w tygodniu na te treningi motoryczne, tak jak do tej pory. Chcę wrócić na basen, chcę mieć większą sprawność fizyczną, więc jutro basen rano przed pracą. I rozmawiałam właśnie z trenerem, że za miesiąc, miesiąc i pół wracam znowu na sparring i zobaczymy, jak mi wtedy pójdzie. Mam ten czas, żeby go jak najlepiej wykorzystać, do tego, żeby polepszyć swoje umiejętności i wrócić za te kilka tygodni na kort. Muszę nad głową też trochę popracować i pokazać sobie, bo to nie chodzi o innych, pokazać sobie, że potrafię. I dla mnie już największym chyba osiągnięciem będzie nawet nie wygrywanie, bo punkty punktami, tak, ale jeśli ja wygram ze swoją głową, jeśli przejdę przez to jakieś takie coś, co się tam zadziało, co spowoduje, że nie będę mówiła sobie przegrałaś już, nawet jak się gra jeszcze nie zaczęła. Więc tak, po 3 godzinach wróciłam do domu, byliśmy oczywiście na spacerach. Zamówiłam sobie pinsę w ramach jakiejś nagrody za to, że w ogóle dałam radę i pojechałam. Wynik może jest średni, ale no byłam, więc pierwsze koty za płoty. Podobno pierwszy sparring jest najgorszy, bo jest takim zmierzeniem. Nagle po prostu zaczynacie grać z drugim graczem, a nie, który jest na podobnym lub trochę lepszym poziomie niż wy, ale nie gracie z trenerem, który jednak ma dużo większe umiejętności. Więc tak, no mam ten teraz czas, żeby nad tym wszystkim popracować i za te kilka tygodni wrócić i udowodnić sobie, że potrafię. Więc nie poddaję się, aczkolwiek powiem Wam, że tenis mnie uczy nowych rzeczy o sobie. Tak jak zaczęłam mówić, ja nigdy nie byłam wielką fanką rywalizowania. Nie mam w sobie takiego zacięcia i takiej nutki rywalizacji. Nie lubię gier zespołowych. Ja jestem indywidualistką, po prostu nie lubię jakby współpracować w jakiejś drużynie czy zespole, który ma osiągać jakieś tam, nie wiem, wiecie, wyniki. Nie jestem najlepsza w tym. Natomiast nie spodziewałam się, że tak mi to może wjeżdżać na psychę, że tak mi zależy To jest z jednej strony fajne, bo pokazuje, że na czymś mi może tak zależeć. Z drugiej strony właśnie jest zaskakujące dla mnie, że to tak w mojej głowie się coś takiego w ogóle dzieje. Ale może to też wynika z tego, że ja chyba nigdy nie byłam typem jakimś super sportowym. Też ze sportem raczej miałam małą styczność, bo za bardzo go nie lubiłam. Jeszcze nawet za dzieciaka. W sensie może za dzieciaka takiego maluszka to nie, ale później jakoś te nasze drogi się rozeszły. I no właśnie to, że nigdy nie lubiłam rywalizacji, a tutaj się okazuje, że ja dalej tego nie lubię, chyba, ale mam jakąś ambicję taką sportową, której nigdy wcześniej nie miałam. Także tak, wróciłam później do domu, zjadłam tą pinsę i leżakowałam i nie ukrywam, chyba przespałam z 3 godziny. Tyle, ile się poruszałam, tyle spałam. Teraz mamy już wieczór, jest za 28. Ten się tutaj rozłożył do głaskania, drapania. Chyba pójdę sobie obejrzeć coś takiego odmurzającego i zrobię sobie zaraz dzbanek herbaty, bo akurat zmywarka się skończyła myć, więc mam świeży kubeczek ulubiony, świeży dzbanuszek. Zrobię sobie, strasznie wieje dzisiaj, muszę zamknąć zaraz te drzwi. I pewnie pójdę spać, bo powiem wam, że mimo tej drzemki to ja nie jestem jakoś super wypoczęta. Dalej jestem taka klapnięta. Dobra, wyrzucamy to. Ja się z wami tutaj rozłączam. Taka pogadanka o tym, jak mi dzisiaj poszło do dupy. Nie, Leon? Trudno, następnym razem będzie, mam nadzieję, lepiej. Przegrywać też trzeba umieć, nie? Żeby wygrywać, trzeba umieć też przegrywać. Słoniu.